Panny, czerwiec to będzie miesiąc tworzenia naszych planów na przyszłość, tak naprawdę, skupienia się na przyjaźniach, na naszych celach, ale też bardzo dobry miesiąc, jeśli chodzi o podróże, edukację, duchowość, o takie podsumowanie tego, jak pracujemy nad nami samymi i jak odnajdujemy się również w naszym otoczeniu domowym. Jest to dość dobry miesiąc, powiedziałabym. Trzymam za nas kciuki, mówię za nas, ponieważ jestem panną ascendentalną, nazywam się Astroluiza, no i zapraszam Was na odczyt na czerwiec. Rozpoczynamy szóstego czerwca wejściem Wenus do naszego dziewiątego domu, do Byka. No i Afrodyta tutaj wchodzi do domu związanego z duchowością, z edukacją, z dalekimi podróżami. Także miłość poprzez naukę, podróże, duchowe doświadczenia. Warto jest zapisać się na warsztaty, warto jest wyjechać również, zaplanować podróż, czytać to, co będzie wzruszać naszą duszę, otaczać się tym, co będzie karmić nasze zmysły i w jakiś sposób poszerzać nasze horyzonty. Ja od siebie powiem, że ja nie sprawdzałam wcześniej um, tranzytu Wenus, akurat nie na czerwiec, a jakiś czas temu kupiłam sobie bilety lotnicze właśnie na piątego czerwca. szóstego jest wejście Wenus i będę korzystać z tego, z tego tranzytu, także pamiętajcie, aby pozwolić tej Wenus, Wenus, która czuje się wybornie w byku, ona tam naprawdę bardzo, bardzo lubi być, pozwolić jej na to, aby poznawać inne perspektywy, kultury, uczyć się poprzez to, co daje nam taką mm, satysfakcję i karmi wszystkie nasze zmysły. Poszerzać nasze horyzonty, jeśli chodzi o świat muzyki, nauki, e, kulinarne przygody również, doświadczenia duchowe, otworzyć się na to wszystko. Wenus będzie tutaj bardzo, bardzo zadowolona. Z drugiej strony uważałabym na zbytnią idealizację nauczycieli. ósmego czerwca mamy tutaj koniunkcję Merkurego i Jowisza w naszym dziesiątym domu. To są ostatki już Jowisza w Bliźniętach, naprawdę ostatki Jowisza w Bliźniętach. Otworzyłabym się na wieści lub pomysły związane z naszą karierą, które mogą zupełnie popchnąć ją w innym kierunku, ale z drugiej strony nie przeceniałabym też naszych możliwości, także pamiętajcie, że tak racjonalnie do tego podejść, ale bardzo dobry czas. Też dobry czas na podpisywanie umowy, na zmianę kariery, jeśli planujecie, pracujecie nad tym dawno, ponieważ Jowisz jest to błogosławieństwo, jest to, wiecie, taka boska ręka, która nad nami gdzieś tam czuwa. No i Merkury to jest komunikacja. Merkury jest naszym władcą, więc wszelkie jego tranzyty będą ważne i Wszelkie tranzyty Merkurego będą ważne i tutaj wraz z połączeniem z Jowiszem myślę, że warto jest wykorzystać ten czas jak najbardziej, aby być może pójść na jakiś networking, aby wspomnieć o tym, że jednak czekamy na tą podwyżkę, przeforsować jeszcze swój projekt. No a następnego dnia, dziewiątego czerwca, Jowisz i Merkury już będą w naszym dziewiątym domu, także rozwój poprzez grupy, projekty, przyjaźnie, wszelkiego rodzaju błogosławieństwa będą spływać na nas poprzez współpracę. Jednocześnie uważałabym na chaos w grupach, może być tego trochę za dużo i nagle może się okazać, że wszyscy chcą z nami współpracować. Znajomi mogą się odzywać z każdej strony, ale możemy też powrócić do jakiejś znajomości sprzed lat, jak najbardziej. Możemy powrócić do znajomości sprzed lat. Myślę, że skupiłabym się podczas tego tranzytu Jowisza przez nas, nasz dziewiąty dom na tym, na tworzeniu naszej takiej mapy marzeń, co naprawdę chcę zrobić, czego chcę spróbować, jak chcę zaspokoić moje potrzeby emocjonalne również, moje potrzeby związane, wiecie, coś, co porusza mnie, porusza mnie tak od środka. Jak mogę do tego dążyć? Jowisz będzie tutaj mocno to wspierać. jedenastego czerwca mamy pełnię w naszym czwartym domu, pełnia jest w Strzelcu i tutaj mogą ujawniać się emocje związane z rodziną, z domem, z przeszłością. Jest to dobry czas na oczyszczenie naszego serca ogólnie, na oczyszczenie również, jeśli były jakieś tam niesnaski, na mm, przyjrzenie się temu, jak chcę i jak przez ostatnie pół roku pracowałam, pracowałam nad moją przestrzenią domową, nad relacjami z domownikami, również z moją rodziną. Uważałabym z drugiej strony na projektowanie naszych, moich lęków na bliskich, na osoby, które są mi najbliższe, czy aby przypadkiem ich przez to nie krzywdzę. Jeśli na przykład te emocje mnie jakoś przeciążają i nie jestem w stanie sobie z nimi poradzić. Ale pamiętajcie, że podczas pełni my nie działamy się, tylko przyglądamy temu, co tam się dzieje, co do nas przychodzi, co zostaje naświetlone. piętnastego i osiemnastego czerwca będziemy mieć kwadratury. Do, kwadratury będą między Jowiszem w naszym domu jedenastym, a Saturnem i Neptunem, które już są w naszym domu ósmym, domu Barana. Więc na co bym zwróciła uwagę? Przede wszystkim na lęki, które mogą w jakiś sposób mnie blokować, jeśli chodzi o moje marzenia i o moje przyjaźnie.
Też dobry czas na to, aby uzdrawiać się w zależności od zasobów innych ludzi. I bardzo bym tutaj uważała na jakieś destrukcyjne wzorce emocjonalne. Może być, możemy czuć, te emocje mogą nas w jakiś sposób trochę zalewać, ale z drugiej strony mamy tego Saturna, który wymaga struktury, Neptun trochę mgła, wiecie, nie podejmowałabym jakichś takich istotnych decyzji, szczególnie jeśli chodzi o finanse wspólne, w okolicach tego piętnastego osiemnastego czerwca. siedemnastego czerwca będziemy mieć wejście Marsa do naszego pierwszego domu, także bardzo dużo energii do działania, do tworzenia, do walki o swoje. Dobry czas również na transformację i ciała, i ego. Uważałabym z drugiej strony na impulsywność i przeciążenie, takiego pewnego rodzaju przegrzanie, szczególnie jak będzie na Waszym ascendencie, to uważałabym na to, no i na takie jakieś nacięcia, wiecie, skaleczenia, drobne skaleczenia. Ten Mars w pierwszym domu, on temu trochę sprzyja, szczególnie jak jesteśmy niecierpliwi, niecierpliwe i chcemy już szybko, na teraz. Uwaga jednak na to i z pewną dozą tej cierpliwości podchodzić do wszystkiego, co robimy. Ostatni tydzień czerwca, od dwudziestego pierwszego, kiedy mamy wejście Słońca do Raka, do dwudziestego szóstego, dwudziestego szóstego mamy nów w Raku. Tak naprawdę, no w sumie do, do końca samego czerwca, będziemy mieć dużo planet w naszym domu jedenastym, bo będziemy mieć już Merkurego tam, będziemy mieć już nasz władca, bardzo ważny, gdzie on jest, on się nie czuje dobrze w Raku, więc ja wiem, że ta energia może trochę być, czuć się zblokowana, no ale z drugiej strony mamy tam Jowisza, który czuje się wybornie, więc jak się czuje wybornie, to trzeba też korzystać z tych błogosławieństw. No i oprócz tego będziemy mieć Słońce i nów, czyli dobry moment na to, aby rozpoczynać coś nowego, aby planować nasze intencje. Świetny czas, ten, ta końcówka czerwca na nowe projekty, tworzenie nowych społeczności, na um, odnawianie naszych relacji z przyjaciółmi, na nowe marzenia, na ustanawianie nowych marzeń. Um, to jest czas budowania naszej wizji przyszłości. Wiecie, jak sobie wyobrazicie siebie tam za pięć lat, to nie jest pytanie rekrutacyjne, ale jak sobie wyobrazicie siebie i ta wersja Was z przyszłości, która stoi gdzieś obok Was, jeśli możecie sobie to teraz wyobrazić, która jest taka zadowolona z tego, naj-, najlepszy obieg wydarzeń, najlepsze, co mogło się w ogóle Wam przytrafić przez ten rok, przez te dwa lata, przez te pięć lat. Co ta wersja Was może Wam powiedzieć? Jakby jakie kroki podjęliście do tego, żeby być właśnie w tym miejscu?
Myślę, że z tym Was zostawię, ale jeszcze dodam tylko, aby uważać, aby nie zatracić siebie w tłumie, bo jednak ten Merkury nie czuje się najlepiej, może się dziać dużo, może być w ogóle dużo grup społecznych, dużo networkingu, dużo emocji też z tego płynących, więc uważałabym, aby jednak pamiętać, aby dać sobie czas na bycie samemu ze sobą i odizolować to, jakie są marzenia innych ludzi, jakie są potrzeby innych ludzi, społeczności również, jakie wymagania ma ode mnie społeczność, oczekiwania, a co tak naprawdę ja chcę, jak widzę siebie w przyszłości. No i, i później te marzenia budować i je spełniać. Powodzenia, Panny. Myślę, że to będzie piękny miesiąc dla nas. Powodzenia!